Na BMW obok tablicy rejestracyjnej zauważyłem kod kreskowy. Był to samochód z wypożyczalni. Jesteście aresztowani za uchylanie się od płacenia podatków. Nie stawiali oporu. Wystarczyło zapiąć ich w kajdanki. Konfiskujemy wóz. Obaj wsiedli na tylne siedzenie, a jeden skwitował że sporo tych Turków w policji. viele Türken bei der Polizei. Porzucili nas w lesie Pomyślałem, że to koniec W furgonetce było złoto warte ponad półtora miliona Za coś takiego można zabić